Trafił do mnie taki radiotelefon ręczny firmy TYT. To jest pierwsze radio tej firmy, które miałem okazję używać. W związku z tym postanowiłem nagrać taką krótką mini recenzję, żeby z Wami się podzielić moimi wrażeniami. To jest model MD-UV390, radio DMR na pasmo 2 metry i 70 cm, wersja bez GPS-u. Tak to wygląda. Radio bardzo podobne z wyglądu do mojego Retevisa RT3S. Identyczny ekran, taka sama praktycznie klawiatura, troszeczkę dłuższe, ale ma jedną przewagę. Jest to radio wodoodporne. Tutaj mamy informację, że spełnia normę IP67, jest wodoodporne. No i jest też uwaga na tej naklejce, żeby nie rozkręcać tego radia, bo może swoją wodoodporność stracić wtedy. Bateria jest mocowana w nieco dziwny sposób. Za pierwszym razem nie wiedziałem, jak to zrobić. Tu jest taki zatrzask. Myślę, że to właśnie ze względu na tą... O, nie udało się. Myślę, że to właśnie ze względu na tą wodoodporność jest tak mocowane. Tutaj są otworki do mocowania klipsa na pasek. Fajna rzecz. Jest tu taka naklejka, na której można sobie napisać nazwisko właściciela lub na przykład znak. Dołączona antena. To nie wiem, co to jest, prawdę mówiąc, takie coś było. Gąbczasta podobizna tego radia. <laughs> Tu oczywiście jeszcze powinna być ładowarka. No i tutaj jest kabelek do programowania USB. No i teraz, co tu mogę powiedzieć o tym radiu? Bardzo fajne, porządnie moim zdaniem wykonane. Ten plastik jest naprawdę twardy, dobrze leży to w dłoni. Tutaj jest klapka, pod którą są gniazda do podłączenia tego kabelka do programowania, ale ją się otwiera inaczej niż w Retevisie. Trzeba odkręcić tą śrubkę. O, i dopiero teraz po odkręceniu śrubki mamy dostęp do tej klapki. Myślę, że to też ma związek z wodoodpornością, ponieważ ta klapka tutaj w środku ma taką gumową uszczelkę. No, ale złącze jest takie samo jak w Baofengach, w Retevisach, więc można tu podłączyć na przykład zestaw słuchawkowy lub mikrofonogłośnik lub kabelek do programowania oczywiście. Oprogramowanie to standardowe jest takie bardzo podobne jak w Retevisie. Ja już wgrałem tutaj OpenGD 77, poszło bez żadnych problemów. Tu są trzy przyciski, oprócz PTT jeszcze są dwa inne. Dolnym wyłączamy blokadę szumów po dłuższym przyciśnięciu.
Wyłączamy blokadę szumów. Natomiast górnym włączamy podgląd częstotliwości tej pamięci, którą mamy teraz na ekranie. Jest to w tym przypadku przemiennik SR7KI. Po przyciśnięciu tego przycisku mamy tutaj częstotliwości tego przemiennika wejściową i wyjściową, kod CTCSS, którym uruchamiamy przemiennik i poziom squelcha. Tutaj po naciśnięciu tego przycisku możemy sobie też ten squelch wyregulować przyciskami góra-dół. Oprogramowanie OpenGD77 wygląda tak samo jak w Retevisie. Ja o tym już nagrałem film, link macie u góry. Będę nagrywał jeszcze jeden film, w którym pokażę wszystkie opcje tego oprogramowania. Tu jest bardzo fajna jedna opcja Satellite, która pozwala nam na śledzenie satelitów radioamatorskich i radio automatycznie dostosowuje efekt Dopplera przy łączności przy tych satelitach, także nie musimy regulować częstotliwości. No i jeszcze jedna fajna rzecz dla osób, które nie władają zbyt dobrze językiem angielskim. Program oprogramowania OpenGD77 ma też wersję polską. W tej chwili mamy menu w języku polskim. Bardzo szybkie skanowanie jest w tym oprogramowaniu. Przy przytrzymaniu przycisku w górę skanuje mi zapamiętane kanały. Widać, że robi to bardzo szybko, to radio. Tutaj mamy dwa pokrętła. Jedno to jest pokrętło głośności, natomiast tym pokrętłem zmieniamy zaprogramowane kanały po prostu. Ewentualnie przy programowaniu, przy zmianie opcji, o, na przykład chcemy tutaj zmienić opcję, to kręcimy tym, o, nie będę się tutaj za bardzo rozwodził nad tym radiem. Ono jest bardzo podobne do Retevisa RT3S. Mam podobne, bardzo pozytywne wrażenia z jego użytkowania. Odbiornik bardzo czuły. No nie mam zastrzeżeń. Bardzo fajne radio. Na koniec jeszcze zmierzę, z jaką mocą nadaje to radio na poszczególnych poziomach mocy, bo tutaj możemy regulować moc nadawania. Najpierw w paśmie 2 metrów 145 500, 5 watów. No i jest rzeczywiście 5 watów, nawet troszkę więcej. 4 waty ustawione w radiu. No, tu jest troszkę mniej niż 5. 3 waty, 2 waty, 1 W, 750 mW, pół wata, 250 mW, 50 mW. To teraz pasmo 70 cm. I zaczynamy od najmniejszej mocy. 50 mW teraz. 250 mW, pół wata, 750 mW, 1 W, 2 W, 3 W, 4 W i 5 watów. No, tak to wygląda. Jeśli chodzi o moc, moim zdaniem całkiem nieźle. To by było na tyle w tym teście. Na koniec dam Wam jeszcze link do live'a wczorajszego, podczas którego programowałem to radio, wgrywałem do niego OpenGD 77, a następnie zrobiliśmy krótkie żucie szmaty na przemienniku DMR-owym. Piszcie, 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 co podczas kolejnych testów, jak będę coś sprawdzał, co jeszcze chcielibyście zobaczyć. Dzięki za oglądanie. Cześć.